Pierwsze, co chcę powiedzieć, to że, to, że partner jest przy nas i nawet nas wspiera, albo nie wspiera, bo też różnie bywa, tak? Czy mąż, czy chłopak, partner, jakkolwiek, nie jest to żadnym gwarantem tego, że dobrze wychowamy dzieci i będą te dzieci miały wysokie poczucie własnej wartości, wartości i będą czuły się wartościowe. Czasami nawet bym powiedziała, że odjęcie pewnych osób z życia naszych dzieci dużo, dużo lepiej działa na dzieci niż to, że nam się wydaje, że ta pełnowartościowa, powiedzmy, rodzina funkcjonuje. Co mogę powiedzieć? Wychowywaniem dzieci zajmują się kobiety. Ja nie wiem, skąd powstał ten mit, że mężczyźni są od wychowywania dzieci. To matki zaszczepiają ten szczególny rys w synach i w córkach. To matki wychowują dzieci, to one do nich mówią, to one uczą różnych rzeczywistości. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mężczyzna, który pojawia się w życiu swojego dziecka, to on jako, jest jako osoba zaopatrująca, czasami rzeczywiście wspierająca, czasami też wspierająca matkę, ale moje doświadczenie rozmów z wieloma ludźmi jest takie, że nie zawsze jest tak, że mężczyzna jest wsparciem, czasami jest obciążeniem, więc to powinno być niejako pocieszeniem dla was. Teraz jak, jak sobie poradzić, jak poczuć się osobą wartościową, pomimo tego, że jak wychować wartościową osobę w dziecku, pomimo że jestem samotną matką i nie mam wsparcia ze strony partnera. Ja bym powiedziała tak, bądź sobą, dbaj o to, żeby być szczęśliwą, żeby uśmiechać się do świata i zrób wszystko, co możesz. Po prostu, nie? Mężczyzna obok nie jest gwarantem niczego. To, co jest gwarantem tego, że dziecko wyrośnie na fajną osobę, to jest bycie dojrzałą, fajną, myślącą i samodzielną kobietą. Czy w związku małżeńskim, czy w związku partnerskim, czy bez takiego związku, zawsze to ma znaczenie. To, co mocno kładzie dzieci i co powoduje, że dzieci wyrastają na ludzi, którzy, którym jest ciężko w życiu, tak bym powiedziała, to jest nieszczęśliwa matka. Więc bądźcie szczęśliwe, uśmiechajcie się do świata, wierzcie w siebie i wierzcie w to, że Bóg wam towarzyszy i jest w stanie was wesprzeć we wszystkim. I na pewno się uda i na pewno wasze dzieci wyrosną na wspaniałych ludzi. To mogę wam, wam gwarantować. To, co najbardziej psuje dzieci, to są słabe relacje i są słabi rodzice, no i smutni rodzice w życiu. To psuje dzieci. Amen.